Hej, witam Was na moim kanale Na Rowerze Zbieram Złom. Chciałem Was serdecznie pozdrowić i co, lecimy z temacikiem, nie zatrzymujemy się. Lecimy, nagrywamy, nie zatrzymujemy się. I co? A dzisiejszym tematem odcinka będzie takie różne mosiężne elementy. Mosiądz żółty ze resztki jeszcze ze spawarki. Zobaczymy, ile tego będzie. I jak będzie, i jak pójdzie. Rozbióreczka, demontaż. Jak zwał, tak zwał. Jak zwał, tak zwał, tak zwał. <laughs> Co, lecimy z temacikiem. Nie zatrzymujemy się. Nie zatrzymujemy się, moi drodzy. I co? Rozbieramy. Nie jest tego dużo, ale zawsze jakieś gramiki mosiądzu żółtego będą, ta, ta, ta. Yy, a, i chciałem jeszcze hmm, odnieść się do jakiegoś tam komentarza. Yy, któryś tam odcinkiem, tym ostatnim ze sreberek, yy, posrebrzanych tych srebra. <laughs> Że ile ja zarobiłem czy coś. Za godzinę pięć złotych nieopłacalne. <laughs> Lepiej mieć pięć złotych niż nie mieć tych pięć złotych, a pisać głup, głupkowaty komentarz, że nie, lepiej nie mieć tych pięć złotych i tym podobne. <laughs> Wolę mieć pięć złotych, bo będę zawsze pięć złotych do przodu. <laughs> Więc pozdrawiam serdecznie. Lecimy, kochani, z temacikiem. <clears throat> Tu mamy to. To było właśnie do od yy, kabla, który był podłączony spawarka do spawania ten właśnie ten, jak widać, elegancki mosiądz. Zobaczymy, co tu w środku jeszcze siedzi. Ile mosiądzu tam dzisiaj siedzi. Mhm. O, i już mamy ogumienie. O, tu widzę, że jest. A, widzicie, śrubka wkręcona. Będzie parę gramiczków rudej. O, to też jest super. Tylko teraz tak, jak, jakby nie patrząc, czy ja będę miał mm, taki właśnie do odkręcania. Chyba że ten będzie dobry. Mam, dobra. Mhm.
Bo ja sobie to wezmę w imadło, bo to różnie może być. Mogło być czasem. Okej, poruszyłem, wolałem wziąć, bo czasem różnie to mogło być. I tak, chciałem was serdecznie pozdrowić. I lecimy z tematem o będzie złomiku. O, trzeba elegancko, żeby to się nie rozsypało za mocno. Ty. No i zobaczcie, jaki ładny, czysty, żółty mosiądz. Żółty. Zaraz przełożymy sobie to tu. Bo to wiecie, zawsze, zawsze jakieś gramiki rudziutkiej. <laughs> I co, lecimy tematem. Nie zatrzymujemy się. Nagrywał będę filmików dziennie, nawet z dziesięć, jak będę, będę miał na czas. A co? Więc spokojnie. Pewnie dziesięć filmików nie będzie, ale jak nieraz jest troszeczkę luzu mam, to dogrywam sobie coś i zawsze wstawiam więcej. Okej. I tak, lecimy z tematem. Teraz tak. Mm, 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 tu mamy coś, chyba coś, co podaje pewnie. Nie znam się, ale to nie muszę się na tym znać. Mm-hmm. Jakiś elektro chyba zawór. Tak, no nie wiem, mi się tak wydaje, bo tu takie widzę właśnie coś tu dziwnego jest. Metal. Tutaj śrubki do śrubek metalowych. To będzie chyba jeszcze dziwne jakieś to metalowe. Ładny mosiądz, ale tutaj jest wstawiona metal. Da się to odkręci? Czy nie da się to może jakoś odkręcić? Mhm. Ale to musiało być jakoś mhm. wtapiane. Dobra, to sobie na później, bo kątówki mam wszystkie powynoszone. Tam plus minus tam jeden parę gramików to bo nie mam, a wyniosłem sobie, bo robiłem coś na dworze. No i tu takie, no też ładny mosiądz, żółty. Plastyczek zaraz do odpadów.
Tu sobie odłożymy ten nożyk. To jest tak, tu mamy, tu mamy. Tu jest wszystko ten. Tu tylko to, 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 te parę gramik to tam sobie. No. Nawet to metalowe to końcówki. <laughs> I co, kochani, lecimy powolutku z tematem. Nie zatrzymujemy się. Aha. I lecimy z temacikiem sobie. No. Jakbyście chcieli yy, się ze mną skontaktować, to zapraszam to na maila po rowerem po złom, zlom małpa gmail kropka com. Zapraszam do kontaktu, jeżeli czuję, chcecie. I co? Odpalam sobie powolutku wagę. Będę sobie powolutku ważył. Gdybyście chcieli, to zapraszam. Ile tego będzie? Spokojnie, powolutku, nikt mnie nie goni. Mam swój czas, który poświęcam z przyjemnością chwilę, żeby sobie coś tutaj porobić. I co? Lecimy. Odpalamy. Maszyna jest odpalana. I zobaczymy teraz, ile tego będzie. Że właśnie to mnie właśnie denerwuje, ten metalowy, kurczę, bo będzie takie trochę hmm. Hmm. Nie tak jak ja lubię właśnie. Dobra. Widzimy się za chwilę chyba. Dobra. Nie, to, to musi być wszystko w miarę fachowo robione. Jak już zrobić, to zrobić raz, a sobie, a zrobić raz, a kurczę, porządnie to odetnąć. Bo to bez sensu, żeby to się człowiek zostawiał to. Dobra, jest. Już jest odcięte. Lecimy z tematem.
Jest tak, zobaczymy, ile będzie. siedemdziesiąt gramów, sto czterdzieści gramów, sto dziewięćdziesiąt pięć gramów. Super. Będzie trzysta? Nie, nie będzie chyba. Chyba nie. Jeszcze zabraknie. dwieście siedemdziesiąt gramów. Oj, super. Mam dwieście siedemdziesiąt gramów. Mam dwieście siedemdziesiąt gramów. A na dzień dzisiejszy na metalowo, jak patrzałem, jest po dwadzieścia jeden osiemdziesiąt. Wszystko kurczę stoi. Spada albo stoi. dwadzieścia jeden osiemdziesiąt. Czyli za to już mam pięć złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy. Super. Wpada to do puli. I co? I się cieszę. A jeszcze tutaj mam to, co rozbierałem z tych styków. O, ten nie, bo ten jest mój metalowy. To idzie do złomiku. Zaraz zobaczę dokładnie, ile jest z tymi. O, to też doliczymy zaraz. Bo miałem wtedy zważyć, ale... O, jest trzysta piętnaście gramów. Super. I mam sześć złotych osiemdziesiąt siedem groszy. Super, cieszę się. Pozdrawiam was serdecznie. Pozdrawiam was serdecznie. Dziękuję za aktywność na komentarzach. Już powiedziałem, nie przejmuję się komentarzami komu kogokolwiek dziwnymi. Będę sobie radził z nimi tak jak ja będę chciał na swój sposób. Mój kanał, moje zasady, skończyło się. Ja, kiedy ja zdecyduję, to, to ja będę uważał za słuszne, robił co będę chciał na swoim kanale, jak będę chciał. I tyle do powiedzenia mam. I tyle mam do powiedzenia. I co jeszcze? A! Miałem, miałem, mam. Zrobiłem sobie tą właśnie yy, yy, zbiórkę na tą, na moje marzenie. Utworzyłem, ale będę dzisiaj ją usuwał. Więc nie udostępnię na razie. Może później zobaczymy jeszcze raz, spróbuję, ale na razie chcę. Bo mam, utworzyłem, ale dzisiaj będę ją tam usuwał. Trzymajcie się. Do następnego, koleżanko, kolego.